Do cienia, Marysiu, my to zawsze sobie do cienia idziemy i wszystko widzimy. Tak, tutaj pod kasztanem, owszem, czemu nie?
Tutaj jest dużo słońca.
Jeżeli zapomnę o nich, Ty, Boże, na niebie zapomnij o nas.
Szanowni Państwo, zebraliśmy się dzisiaj kolejny raz na tej patriotycznej uroczystości z okazji oficjalnego Święta Pamięci Ofiar Ludobójstwa Polaków na Kresach Wschodnich II Rzeczypospolitej. W tym roku obchodzimy 70. rocznicę ludobójstwa Polaków w Małopolsce Wschodniej. Dzisiaj po raz trzeci obchodzimy oficjalnie nasze bardzo smutne święto. Na Kresach Południowo-Wschodnich Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów i tak zwana Ukraińska Powstańcza Armia wymordowały w okrutny sposób ponad 200 tysięcy Polaków od niemowlęcia do starca. Mordowani byli tylko dlatego, że byli Polakami. Dnia 24 kwietnia 2012 roku Sejmik Województwa Opolskiego przyjął przez aklamację bardzo ważną dla wszystkich Kresowian uchwałę ustanawiającą w naszym województwie dzień 11 lipca świętem pamięci ofiar ludobójstwa Polaków na Kresach. Wszyscy Kresowianie, nie tylko z naszego województwa, składają radnym naszego sejmiku słowa szczerego uznania i podziękowania. Nasz sejmik jako pierwszy i jedyny w Polsce przyjął tak ważną dla Kresowian uchwałę. Była to już czwarta uchwała dotycząca ludobójstwa Polaków na Kresach podjęta przez opolski sejmik. Szanowni radni sejmiku naszego województwa, w imieniu wszystkich Kresowian w Polsce serdecznie Wam za to dziękuję. Z tego miejsca zwracam się do wszystkich parlamentarzystów o podjęcie takiej samej odważnej uchwały potępiającej ludobójstwo i nazwanie tej tak straszliwej zbrodni zgodnie z prawem międzynarodowym ludobójstwem, a nie znamionami ludobójstwa oraz ustanowienie przez Sejm w Polsce 11 lipca Dnia Pamięci Ofiar Ludobójstwa Polaków na Kresach Wschodnich II Rzeczypospolitej, tak jak uczynił to nasz opolski Sejm. Poprawność polityczna powinna ustąpić miejsce prawdzie historycznej. Na Ukrainie nadal kultywuje się tradycje banderowskie i wychowuje młode pokolenie w duchu nacjonalizmu. W każdym mieście województwa lwowskiego, tarnopolskiego, łódzkiego i stanisławowskiego stawia się pomniki zbrodniarzom i ludobójcom. Ich imionami nazywa się ulice i place. Z wielką przykrością trzeba stwierdzić, że również w Polsce stawia się nielegalnie pomniki mordercom z OUN-UPA. Przykładem może być nielegalnie postawiony bandycki monument, który postawiono w październiku 1994 roku w Hruszowicach w powiecie przemyskim. Pomimo pomnik w kształcie łuku chwały, nie kryjący żadnego pochówku.
U podnóża postumentu znajdują się cztery tablice stanowiące cztery bandyckie kurenie, czyli bataliony, które od 1944 roku siały terror i mordowały Polaków na południowo-wschodnich terenach Polski. Przedstawiciele nacjonalistycznej partii Swoboda i Prawego Sektora głoszą oficjalnie bardzo groźne dla Polski hasła. Żądają oderwania od Polski 19 wschodnich powiatów. To jest bardzo groźne. To jest bardzo groźne, powtarzam jeszcze raz. Polska milczy. Nasi politycy w imię poprawności politycznej w Kijowie wznoszą banderowskie okrzyki Sława Ukrainie, bohaterom chwała. Jest to pozdrowienie banderowskie z okresu wojny. W Niemczech nie stawia się pomników ani Hitlerowi, ani Himmlerowi. Jest to prawem zabronione. Niemcy ze wstydem przyznają się do dokonanego ludobójstwa w czasie II wojny światowej. Rosjanie również przyznali się do zbrodni stalinowskich. Natomiast władze w Kijowie milczą. Nasze władze również milczą. Poprawność polityczna nakazuje milczenie. My, Kresowianie, milczeć nie będziemy. Jesteśmy to winni naszym rodakom w tak okrutny sposób pomordowanym. Bardzo chcielibyśmy, żeby Ukraina uczciwie rozliczyła się ze swoją przeszłością. Wierzymy, że tak się stanie. Myślimy, że Ukraińcy nazwą zło po imieniu, a to zło nazywa się ludobójstwem. Kresowianie nie szukają zemsty za akty okrutnego ludobójstwa. Chcą pokazać, że nie zapomnieli swoich ofiar. Dzisiaj w tym miejscu składamy również hołd wszystkim uczciwym Ukraińcom, którzy ponieśli okrutną śmierć za udzieloną Polakom pomoc. Tym szlachetnym Ukraińcom pomników na Ukrainie się nie stawia. Ich imionami nie nazywa się tam ulic i placów. My, Polacy, o tych odważnych i uczciwych Ukraińcach głośno mówimy i staramy się ich upamiętnić. Zasłużyli oni na upamiętnienie i w Polsce, i na Ukrainie. Proszę Państwa, chciałbym gorąco powitać wszystkich obecnych tutaj na tym naszym spotkaniu. Widzę, że posłów nie ma. Zobowiązali się tutaj telefonicznie, że przyjadą. Mam tutaj wypisaną panią Danutę Jazłowiecką, panią Brygidę Kolendę-Łabuś, pana posła Piotra Pyzika, pana posła Szymona Giżyńskiego, pana senatora Aleksandra Śmiechowskiego. Nikogo z tych państwa po prostu nie widzę. Ale witam gorąco za to naszego przyjaciela, który na każdych naszych uroczystościach jest razem z nami, pana wojewodę opolskiego Antoniego Jastrzębskiego. Gorąco witamy, panie wojewodo. Witam pana marszałka, pana wicemarszałka Antoniego Konopkę. Witamy gorąco. Witam radnych Sejmiku Województwa Opolskiego, pana Andrzeja Mazura i pana Dariusza Zajdla.
Witam wicestarostę naszego powiatu, pana Józefa Gismana i radnych powiatu. Witam wiceprzewodniczącego Rady Miasta i radnych miasta, wraz z panem Adamem Sadłowskim. Witam naszego pana prezydenta Pawła Ramsa. Witam pana pułkownika Mirosława Karaska, dowódcę garnizonu Opole. Witam serdecznie wielkiego naszego przyjaciela, panią Danutę Bajak, prezesa Związku Rolników i Organizacji Społecznych w Opolu. Witam szefa Instytutu Pamięci Narodowej w Opolu, pana profesora Krzysztofa Kawalca. Witam pana profesora Stanisława Nicieję, rektora Uniwersytetu Opolskiego. Witam profesora Franciszka Marka, pierwszego rektora Uniwersytetu Opolskiego. Witam profesora Leszka Jazownika z Uniwersytetu Zielonogórskiego. Witam duchowieństwo. Witam ojca Roberta Wawrzynieckiego, który przyjechał do nas z Iławy. Serdecznie mu dzisiaj dziękujemy za wygłoszoną wspaniałą homilię, za słowa prawdy i za to, że jest z nami. Witam pana Daniela Jana Potockiego ze Związku Szlachty Polskiej. Kresów Wschodnich oczywiście. Witam Tadeusza Szewczyka, prezesa Stowarzyszenia Kresowian Ziemi Kłodzkiej. Witam Henryka Bajewicza, prezesa Stowarzyszenia Podkamień z Wołowa. Witam panią Krystynę Patrzykąt, prezesa Stowarzyszenia Kresowian w Dzierżoniowie. Witam Władysława Białowąsa, prezesa Stowarzyszenia Kresowian w Korfantowie. Witam pana Zygmunta Partykę, prezesa TML-u w Gliwicach. Pana Karola Liwirskiego, prezesa TML-u w Świdnicy. Pana Antoniego Wielgusiewicza, prezesa TML-u w Katowicach. Witam panią major Wandę Nowak, prezesa Okręgu Opolskiego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Witam przedstawiciela Światowego Kongresu Kresowian, pana Michała Szwarca. Witam komendanta WKU w Kędzierzynie-Koźlu, pana pułkownika Janusza Wesołowskiego, komendanta powiatowego policji, pana inspektora Piotra Smolenia, pana pułkownika Wiesława Zawiślaka, dowódcę 91. Batalionu Logistycznego w Komprachcicach. Serdecznie, panie pułkowniku, dziękuję za to wojsko, które co roku pański batalion nam wystawia. Serdeczne podziękowanie, panie pułkowniku.
Witam pana brygadiera Janusza Chomiaka, komendanta powiatowego Straży Pożarnej. I pana brygadiera Stojera. Witam przedstawicieli stowarzyszeń kresowych z Bytomia, Gliwic, Chorzowa, Katowic, Zabrza, Częstochowy, Warszawy, Opola, Brzegu, Wrocławia, Głubczyc, Baborowa, Nysy, Krakowa, Poznania, Namysłowa, Prudnika, Bielska, Korfantowa, Łodzi, Raciborza, Kluczborka, Wołowa, Kłodzka, Dzierżoniowa, Strzelec Opolskich, Pawłowiczek, Bogdanowic, Niemodlina, Branic, Żar, Żyrardowa i Bielawy. Witam panią Halinę Nawrgalik, prezesa Stowarzyszenia Wspólnota Polska w Opolu. Witam pana Mariusza Pilichowskiego, szefa Solidarności w Kędzierzynie-Koźlu. Witam prezesów organizacji kombatanckich, prezesa Rodziny Katyńskiej Andrzeja Mazura, prezesa Związku Żołnierzy Wojska Polskiego Janusza Pawłowskiego, prezesa Związku Kombatantów kapitan Halinę Mazur. Witam prezesa Koła AK Kazimierę Nurzyńską. Witam prezesa Związku Sybiratów panią Ludwikę Beck. Witam pana Jarosława Cieślińskiego, dyrektora szkoły nr 11 imienia Orląt Lwowskich w Opolu. Witam dyrektora zespołu szkół w Baborowie, panią Alicję Bryłę. Przepraszam, nie Bryłę, tylko panią Szubę, panią Alicję Szubę. Znowu mi tu źle napisano. Witam kierownika MOK-u panią Alicję Gorgowicz. Witam panią Izabelę Migocz, dyrektora Miejskiej Biblioteki. Gorąco z podziękowaniem witam poczty sztandarowe, witam harcerzy, witam strzelców, którzy stoją tutaj, przyjechali do nas z różnych miejscowości. Witam nauczycieli i młodzież, przedstawicieli wszystkich mediów. Witam Radę Osiedla Kędzierzyn oraz mieszkańców, wszystkich mieszkańców naszego miasta. Proszę o zabranie głosu w związku z tym, że nie ma posłów, ale jest dyrektor biura pani poseł Kolendy Łabuś. Proszę pana Andrzeja o zabranie głosu w imieniu pani poseł. Proszę bardzo.